Zadanie dziewiętnaste. Punkty A B C leżą na okręgu o środku O. Ponadto kąt A O C ma miary stu trzydziestu stopni oraz kąt B O A ma miary stu dziesięciu stopni. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta wewnętrznego B A C trójkąta A B C jest równa. Zaznaczę ten kąt najpierw na rysunku. Kąt wewnętrzny B A C to jest ten kąt przy wierzchołku A. Będziemy tutaj korzystać z własności, że miara kąta wpisanego w okrąg jest równa połowie miary kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Tą zależność macie zapisaną w tablicach, są również do tego rysunki. Kąt B A C, nasz kąt wpisany, jest oparty na tym łuku. Na tym samym łuku jest oparty kąt środkowy, który jest tutaj. Więc wystarczy policzyć na początku miarę tego kąta środkowego. Te trzy kąty tworzą kąt o mierze trzystu sześćdziesięciu stopni, więc żeby policzyć interesujący nas kąt środkowy, musimy od trzystu sześćdziesięciu stopni odjąć sto trzydzieści stopni i odjąć sto dziesięć stopni. I to jest równe sto dwadzieścia stopni. No i teraz, tak jak już powiedzieliśmy, ten kąt środkowy jest dwa razy większy od kąta wpisanego, więc teraz wystarczy sto dwadzieścia stopni podzielić na dwa, wychodzi sześćdziesiąt stopni i to będzie odpowiedź do naszego zadania.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.